Tydzień temu przyglądaliśmy się nowemu przywódcy Izraelitów, czyli Bożego Ludu, jakim został Jozue. I zobaczyliśmy, do czego powołał go Bóg. Zobaczyliśmy, jakie zadania postawił przed Jozuem Bóg, ale też zobaczyliśmy, na jakie wsparcie Jozue mógł liczyć od Boga. I też jako zastosowanie zobaczyliśmy też, że Kościół, czyli generalnie Boży lud, też ma swojego przywódcę, też ma swojego Jozuego, tyle że to nie jest Jozue syn Nuna, to jest Jozue albo Jezus. Po hebrajsku to jest Jozue, po grecku Jezus, więc Jezus to inaczej Jozue, więc ma Jezusa Chrystusa, Bożego Syna. I to, co widzieliśmy u Jozuego, widzimy w większej skali, w dużo większym stopniu u Jezusa. Dlatego możemy mieć pewność, że to, co Bóg zlecił swojemu Synowi, Jezusowi Chrystusowi, On wykona, ponieważ nie jest ograniczony tym, czym był ograniczony Mojżesz czy Jozue. Mojżesz zgrzeszył, nie wszedł do ziemi obiecanej. Jozue nie zrealizował w pełni Bożego zamiaru, ponieważ umarł. Zestarzał się i umarł. Czyli każdy z nich miał swoje ograniczenia, natomiast Jezus nie ma takich ograniczeń, jakie mamy, ponieważ jest bez grzechu, nie jest ograniczony grzechem, ani też nie jest ograniczony śmiercią, ponieważ umarł, ale po 3 dniach zmartwychwstał. Więc możemy mieć pewność, że to wszystko, co Bóg mu zlecił do wykonania, Jezus wykona. Zresztą też mógł na krzyżu Jezus zawołać, wykonało się, więc On to uczynił. I dzisiaj chciałbym, abyśmy kontynuowali tę historię, tę księgę i od wersetu, można powiedzieć, że kolejna rzecz to jest przygotowanie. Przygotowanie do wejścia do ziemi obiecanej, przekroczenie Jordanu i zajęcie tej ziemi obiecanej. I ten fragment mówiący o tym przygotowaniu można podzielić na 3 części. Pierwsza część to są wersety 10 i 11, który mówi o zaprowiantowaniu, o konieczności przygotowania się. Kolejna część to wersety od 12 do 18, która dotyczy dwóch i pół plemienia, które już otrzymały swój dział i jaka będzie ich reakcja, czy też jaka będzie ich, czy będą wspierać pozostałą część ludu, którzy jeszcze nie zajęli ziemi. I dalej drugi cały rozdział jest poświęcony o szpiegom, tak, których Jozue wysłał za Jordan. Więc to są przygotowania do wejścia, do przekroczenia Jordanu. I dzisiaj chciałem, abyśmy się skupili na dwóch wersetach, na tej pierwszej części. Wersety 10 i 11. Wtedy rozkazał Jozue przełożonym ludu.
Małe literki, przepraszam. Przejdźcie środkiem obozu i rozkażcie ludowi, przygotujcie sobie prowiant na drogę, bo za 3 dni przeprawicie się przez Jordan, aby posiąść ziemię, którą Pan wasz Bóg daje wam w posiadanie. Więc zobaczmy, co z tych dwóch wersetów możemy się nauczyć, jaką możemy mieć z tego fragmentu zachętę. Więc kilka rzeczy, o których chciałem powiedzieć. Pierwsza rzecz to pytanie, tak? Do czego Boży lud ma się przygotować? To jest zasadnicze, kluczowe pytanie. Kiedy przygotowujemy się do podróży, to jakie jest pierwsze pytanie, jakie sobie musimy zadać? Prawda? No, przygotowania wiążą się z różnymi rzeczami, z bagażem, tak? Z przygotowaniem odpowiednich ciuchów, kosmetyczek i tak dalej. Więc jakie pytanie musimy sobie zadać? Po pierwsze, no jaki jest mój cel? Czy dokąd i po co jadę? Dlaczego takie pytanie? To ponieważ ono determinuje te przygotowania. W zależności od tego, jaki masz cel, będziesz musiał się odpowiednio przygotować. Jeśli będziesz jechał na urlop, nad morze, pod namiot, to nie będziesz brał garnituru, bo będzie niepotrzebny, nie ma gdzie tego uprasować. Tak? Koszuli nie ma gdzie uprasować. Może już, no teraz na polach namiotowych to już są może takie wygody. Albo jeśli będziesz jechał służbowo na jakiś wyjazd, na jakieś spotkanie biznesowe, no to nie spakujesz sobie dresu, w którym pójdziesz na to spotkanie biznesowe. Tak? Więc cel naszego wyjazdu determinuje, określa nasze przygotowania do tego wyjazdu. Przygotowujemy to, co nam się przyda na ten wyjazd. A do czego ma się przygotować Boży lud, który ma przekroczyć Jordan i który ma zająć ziemię za Jordanem? Więc Bóg daje im ziemię w posiadanie, tak? To znaczy, że po drugiej stronie Jordanu już na nich czekają piękne panie i piękni panowie z wieńcami kwiatów i gdy tylko ci Izraelici się tam pojawią, to oni będą tam ładnie tańczyć, te kwiaty im, te wieńce założą na szyję i powiedzą aloha, tak? Jak na Hawajach. Cały kraj teraz stoi przed wami otwarty, idźcie gdziekolwiek chcecie. Czy tak będą ich tam oczekiwać? Nie. Będzie zupełnie odwrotnie. Tam nikt na nich nie czeka. Gdy tylko przekroczą Jordan, to od razu są tak zwani persona non grata, osoba niepożądana w tym regionie. Oni już od razu są wrogami. Tak, oni tam nie jadą na urlop, oni tam nie jadą na wypoczynek, oni tam nie jadą na zwiedzanie. Oni jadą walczyć. Oni przeprawiają się po to, żeby zająć tę ziemię. Bóg osądził te narody, które zamieszkały tę ziemię i widział, jak wielka jest ich niegodziwość, jakich rzeczy się dopuszczają i postanowił zabrać im ziemię, postanowił ich zniszczyć generalnie z powodu ich grzechów.
I Izrael ma być tym kijem, którego Bóg używa do tego, żeby ten swój sąd wymierzyć tym bezbożnym ludom. Więc mają zająć ziemię. Nie będzie to spacerek, ale to będzie walka, która będzie składała się z wielu, wielu bitew. Czy wszyscy oni będą walczyć w tych bitwach? Czy wszyscy Izraelici, mężczyźni, kobiety, starcy, dorośli i dzieci chwycą za miecze i na hura wszyscy pójdą do boju? Oczywiście, że nie. Tak? Pójdą tylko ci, którzy są do tego przygotowani, są wojownikami, żołnierzami. Oni będą walczyć, natomiast cała reszta Bożego ludu będzie wspierać swoich żołnierzy. Ci, którzy nie będą walczyć, będą w tym czasie pilnować czy troszczyć się o dobytek, będą zajmować się starszymi, będą zajmować się dziećmi, będą się zajmować zwierzętami. Tak? Poić, doić, karmić, to wszystko, co potrzeba zrobić. No ktoś musi się o te rzeczy zatroszczyć. Jeśli jedni walczą, drudzy muszą się zajmować czym innym. Więc jest wiele, wiele różnych rzeczy, które trzeba w tym czasie robić. To znaczy, że ci wszyscy Izraelici, żeby zająć tę ziemię, które Bóg im dał, muszą funkcjonować w odpowiedni sposób, muszą funkcjonować jak jeden organizm, który składa się z różnych części, który realizuje różne zadania potrzebne do zrealizowania tego określonego celu. I poniekąd widzimy, że Boży lud to nie jest grupa hipisów, brzydko mówiąc, którzy postępują w sposób chaotyczny, niezorganizowany. Nie, Boży lud tak, to grupa ludzi, która działa w sposób uporządkowany. Czytaliśmy wcześniej fragment z drugiej Księgi Mojżeszowej o tym, że Mojżesz sądził lud, tak, i że Jetro doradził mu, aby uporządkował te sprawy i żeby zorganizował te sprawy w lepszy sposób, w dużo lepszy sposób, więc ten lud już był zorganizowany w pewien sposób. Działał w zorganizowany sposób. Jest przywódca, Jozue, on wydaje polecenia, są też przełożeni ludu, którzy pomagają przywódcy, służą przywódcy, ale też służą ludowi, są urzędnikami. Oraz jest lud, który te polecenia realizuje i wszyscy stanowią jeden naród, jedno ciało, jeden żywy organizm. Kilka słów o tych przełożonych ludu może. Jeśli chodzi o tych urzędników, to wydaje mi się, że nie byli to, bo jest tam, Jozue, czy tekst mówi nam, że Jozue wydał polecenie, natomiast przełożeni ludu podali to polecenie dalej, powiedzieli, przekazali to ludowi. Ale nie wydaje mi się, że było to tylko i wyłącznie przekazanie. No to tak, Jozue powiedział, trzeba się przygotować, no to przygotujcie się. Nasza rola się skończyła, powiedzieliśmy, co mieliśmy powiedzieć, teraz możemy wrócić do swoich spraw. Niekoniecznie tak to musiało wyglądać, ponieważ No tutaj Ukraina jest w stanie wojny, oni może lepiej rozumieją tą sytuację przygotowania do wojny, że to nie może być tak, że teraz prezydent Zełenski by ogłosił, no to przygotowujemy się do wojny i teraz niech każdy coś zrobi. To by zapanował chaos. Tak? To by zapanował chaos. W związku z tym są różni urzędnicy, którzy koordynują różne, różne rzeczy, za które są odpowiedzialni. Oni przekazują to niżej, ale oni też są odpowiedzialni i oni zbierają informację zwrotną, żeby przekazać to do góry, żeby było wiadomo, tak, na jakim etapie przygotowań jesteśmy. Tak samo i tutaj. Ci przełożeni ludu, oni nie tylko przekazali tą informację, to polecenie Jozuego, przywódcy Izraela, ale oni dbali o to, żeby to polecenie zostało w odpowiedni sposób zrealizowane i też dbali o to, żeby ta informacja zwrotna do Jozuego dotarła, żeby Jozue jako przywódca ludu, jako ten, który jest odpowiedzialny za cały ten lud, miał właściwą informację, żeby mógł właściwie prowadzić ten lud. Więc nie było to na zasadzie, że Jozue powiedział właśnie, aby każdy trochę jedzenia sobie wziął, bo teraz wyruszymy. Prawda? I nie. Wiadomo, dokąd idą, określony cel, wiadomo po co. W związku z tym trzeba się odpowiednio przygotować i ci urzędnicy, ci przełożeni ludu byli za to odpowiedzialni. Pilnowali, żeby to zostało zrealizowane, więc na nich ciążyła pewna odpowiedzialność. Zatem to nam pokazuje, że wejście do ziemi obiecanej i jej zdobycie jest celem, który może być osiągnięty przy odpowiedniej współpracy całego Bożego ludu. Jest to ogromny cel, który wymaga odpowiedniego przygotowania się całego narodu, całego Bożego ludu. Więc do czego Boży lud ma się przygotować? Do bitew generalnie. Drugie pytanie. Co Boży lud ma przygotować? No na pewno nie kocyki, tak? Żeby piknik sobie tam zrobić. Więc Jozue nakazuje Bożemu ludowi, aby przygotować prowiant na drogę, zaopatrzenie, zapasy jedzenia, którego będą potrzebować w czasie tej wyprawy. I moglibyśmy się zapytać, no ale dlaczego jedzenie akurat? Dlaczego jedzenie jest tak ważne? No jest kilka powodów, wydaje mi się, dlaczego jedzenie akurat było wtedy bardzo ważne. Pierwszy powód może być taki, że w przeszłości, kiedy Izrael wyszedł z Egiptu, kiedy przeszedł przez Morze Czerwone, i był prowadzony przez Mojżesza, to były problemy z jedzeniem. I jak wtedy reagowali ci Izraelici? Oni zaczynali wracać już do Egiptu. To przynajmniej mentalnie. W Egipcie było nam tak dobrze. W Egipcie było na tyle jedzenia. Mieliśmy wszystkiego pod dostatkiem. Już zapomnieli, że byli niewolnikami, że mieli pracować ponad siły, że skoro byli niewolnikami, to też nie jadali wszystkiego, tak? Bo to była dieta niewolników generalnie. Więc wcale tak nie było dobrze, ale mentalnie zaczynali wracać. I to był problem, ponieważ doprowadziło to do grzechu Izraelitów. Morale było niskie z tego powodu. Jak człowiek nie ma jedzenia i myśli o powrocie, to nie myśli o tym, żeby iść do przodu, żeby iść zająć ziemię obiecaną. I teraz natomiast znowu przechodzą przez kolejną wodę i nie ma powrotu. Przynajmniej dla większości z nich. Będą zajmować ziemię obiecaną, a to wiąże się z walką. W związku z tym ich morale musi być wysokie. Muszą być zmotywowani, zdeterminowani, żeby walczyć. W związku z tym nie mogą myśleć o tym, żeby zawrócić, bo nie ma jedzenia. Nie mogą się zniechęcać tym, że nie ma jedzenia, tak? W związku z tym w tym czasie trzeba tak się przygotować, żeby to jedzenie było, żeby nie musieli myśleć o powrocie. Żeby tego jedzenia było pod dostatkiem. Drugi powód może być taki, że wszystko inne w zasadzie już zostało przygotowane. Oni już stoczyli kilka bitew, mają zorganizowaną armię, wojsko, mają organizację odpowiednią, więc już pewne doświadczenie nabyli, no ale wiadomo, że jedzenie to cały czas schodzi. W związku z tym, jeżeli potrzeba walczyć, no to trzeba przygotować te zapasy. Trzeba się o to zatroszczyć. To jest bardzo ważne, więc skoro wszystko inne jest przygotowane, gotowe, można użyć, no to trzeba zatroszczyć się o odpowiednie zapasy, odpowiednie jedzenie, ponieważ walka wymaga dużo siły, wymaga dużo energii. A żeby tę energię uzupełnić, to trzeba jeść generalnie. Trzeba mieć odpowiednie zapasy, żeby później się nie martwić o to, co się wydarzy. I trzecia rzecz, dla której kwestia przygotowania jedzenia była ważna, to kwestia klątwy. Tak? Ziemia, do której wchodzą Izraelici, miasta, które mieli zająć, zostały obłożone przez Boga klątwą. To znaczy, że w związku z tym, że te miasta zostały objęte klątwą, nie można z nich było nic wziąć.
Poza pewnymi wyjątkami, jeśli chodziło o metale szlachetne, które później wędrowały do skarbca świątyni. W każdym razie żadnego jedzenia nie można było wziąć, ani zwierząt, ani nic, co było w tych miastach. To wszystko miało być zniszczone. Więc przez jakiś czas, później to się zmienia, bo to rodzaje tych klątw są różne. W każdym razie na początku nie mogli korzystać z niczego, więc musieli mieć zapasy, żeby wytrwać ten pierwszy okres tej, brzydko mówiąc, inwazji, tego wkroczenia do Jordanu, przekroczenia Jordanu, zanim będą w stanie uzupełnić swoje zapasy. Więc trzeba było tak, był plan, trzeba się przygotować na jakiś, nie wiadomo jak długi okres pewnej walki, zanim będziemy na nowo w stanie uzupełnić zapasy. Więc takie trzy powody znajduję w tym, że skupiono się na jedzeniu. Zatem wydaje mi się, że widzimy, że w tych okolicznościach, w jakich znalazł się Izrael, Boży lud, no zgromadzenie zapasów było bardzo ważne, odpowiednich zapasów. I trzecie pytanie, ostatnie. Ile Boży lud ma przygotować tego jedzenia? Tak, ile? <clears throat> No odpowiedź nie pojawia się w tekście. Nie wiemy ile, tak od razu powiem. No ale możemy po chwilę się nad tym zastanowić, tak? Niedawno ja wyjeżdżałem na kilka dni i przygotowałem sobie kosmetyczkę i wrzuciłem do niej no, dużą butlę płynu do pod prysznic. No ale się chwilę zastanowiłem, no i tak sobie myślałem, no jadę na 4 dni, no po co mi taka duża <laughs> butla, żeby ją dźwigać, bez sensu. Więc lepiej może zabrać jakąś małą buteleczkę, przelać do niej płynu, waży mniej, zajmuje mniej miejsca. No i tak zrobiłem, tak. Ale gdybym jechał na dłuższy czas, to taka duża butla na pewno by mi się przydała, więc tutaj czas odgrywa istotną rolę. Bardzo ważną rolę, na jak długo się wyprawiamy. Więc jeśli chodzi o przygotowanie zapasów jedzenia, no to trzeba wziąć pod uwagę wszystkie możliwe czynniki, jakie mogą się pojawić. Izraelici szykowali się do wejścia do ziemi obiecanej, to znaczy, że nie ma dla nich powrotu. Ile czasu im zajmie zajęcie tej ziemi, oni tego nie wiedzą. To jest jedna wielka niewiadoma. W związku z tym lepiej przygotować więcej niż mniej. Czyli generalnie trzeba przygotować tyle, ile się da.
Przynajmniej tak zdrowy rozsądek podpowiada. Ale jest jeszcze jedna rzecz, ważna informacja, która dotyczy jedzenia, a która nie pojawia się w tym fragmencie, ale pojawia się w trzecim rozdziale tej księgi. Może tak mało znacząca informacja, ale jest napisane, że był okres żniw. W tym czasie Jordan występuje z brzegów, gdy jednak kapłani i tak dalej. Więc był to okres żniw, tak? I to był okres, kiedy Jordan występował z brzegów, czyli ta woda się podnosiła. I w tamtym regionie mamy dwa żniwa w ciągu roku. Więc o które żniwo chodziło? No, wskazówką jest poziom wody w Jordanii. Jego wody podnoszą się w czasie wiosennego żniwa, które ma miejsce na przełomie marca i kwietnia. I wiosenne żniwo w głównym stopniu było żniwem jęczmienia. A jęczmień był głównym zbożem uprawianym przez Izraelitów, ponieważ był czy jest mniej wymagającym zbożem, na przykład niż pszenica. Więc jeśli chodzi o zgromadzenie odpowiednich zapasów, to nakaz Jozuego może być też rozumiany jako dołożenie starań, aby to żniwo zakończyć w ciągu 3 najbliższych dni. To znaczy, aby maksymalnie wykorzystać wszelkie zasoby jedzenia i zebrać wszystko, co możliwe. Być może to już była końcówka żniwa, tego nie wiemy. Ale jeśli było żniwo, to znaczy, że te zboża były już gotowe do rzęcia. Albo można było może nabyć gdzieś w okolicy, nie wiem, jedzenia. W każdym razie, mając świeże zapasy, można myśleć o wkraczaniu do ziemi obiecanej. Zatem ile mają przygotować tego jedzenia? Jak najwięcej. Wszystko, co jest dostępne, żeby przez jakiś czas nie musieli się o te kwestie troszczyć czy martwić, żeby mogli skupić się na walce, na podboju, na zdobywaniu ziemi obiecanej, a nie na powrocie do za Jordan. I kilka słów zastosowania. Więc ta historia, czy te wersety pokazują nam, jak Jozue prowadził Boży lud do ziemi obiecanej, ale też te wersety pokazują nam, jak nasz Pan Jezus Chrystus prowadzi swój lud do zajęcia ziemi obiecanej, którą jest dziedzictwo w niebie. I tak jak dla Izraelitów wejście do ziemi obiecanej i zajęcie jej wiązało się z wieloma bitwami, tak samo jest z Bożym ludem, z Kościołem, z wierzącymi, z uczniami Pana Jezusa Chrystusa. Oni zanurzyli się w śmierć Jezusa Chrystusa, aby powstać do nowego życia. A to nowe życie wiąże się z czym? Z bitwami, z walką. Nowe życie to batalia z grzechem. To nieustanna walka z grzechem w życiu ludu Bożego. Nowe życie to uśmiercanie grzechu w naszych sercach.
Więc tak samo jak Boży lud w Starym Testamencie, tak i my, jeżeli jesteśmy uczniami Chrystusa, to nowe życie oznacza walki z grzechem. A ponieważ żyjemy w kulturze, która zdominowana jest przez jednostkę, przez indywidualizm, to też bardzo często patrzymy na tą duchową walkę właśnie w taki sposób. Widzimy wyłącznie siebie jako tych walczących z grzechem. Widzimy, że to przede wszystkim nas ta walka dotyczy, nas osobiście. Dlatego ta walka z grzechem ma bardzo indywidualny charakter. I takie postrzeganie duchowej walki w praktyce sprowadza się do tego, że stwierdzamy, że to, czego potrzebujemy, to w zasadzie jakby Chrystus nam trochę pomógł. A jesteśmy silni, jesteśmy, prawda, mocni, nikt nas nie pokona, tak, ale Chrystus mnie kocha, więc czasami Jego pomoc by się przydała. No skutek jest taki, że nie widzimy, tak, że nie widzimy, czy też stwierdzamy, że potrzebujemy jedynie Chrystusa, aby nam w tym pomógł i nie widzimy potrzeby, aby Kościół odgrywał jakąkolwiek rolę w tym naszym zmaganiu. Skutek jest taki, że Kościół w sensie zorganizowanej grupy uczniów Jezusa Chrystusa jest postrzegany bardzo często jako balast, jako zbędne obciążenie, jako coś niepotrzebnego. I z czego taka postawa wynika? No, indywidualizm, kult jednostki, kult siebie prowadzi do tego, że przeceniamy siebie i swoje własne możliwości. Czujemy właśnie się mocni, niezniszczalni. I wtedy grzech wydaje się nie być aż takim wielkim problemem czy ogromnym zagrożeniem, ale też Chrystus staje się jedynie naszym pomocnikiem, a nie przywódcą, nie Panem. Ponieważ czujemy się mocni, to inni są nam w ogóle niepotrzebni. Przecież sami damy radę, tak? Chrystus nas kocha i nam pomoże. I do czego taka postawa prowadzi? Do bólu, do porażki. Wyobraź sobie pojedynczego Izraelitę, który myśli w ten sposób. On sobie stwierdził w pewnym momencie, że przekroczy Jordan i pójdzie wprost na Jerycho i zdobędzie Jerycho. Sam jeden. Czym by to się dla niego skończyło? Batami generalnie, porażką, śmiercią. Taki Izraelita potrzebuje nawrócenia generalnie. I tutaj taką historię chciałem powiedzieć Kazika, imię zmienione, który postanowił w swoim życiu tak, że też będzie prowadził walkę duchową, ale będzie ją prowadził po swojemu, będzie walczył z grzechem, ale po swojemu, ignorując polecenia Pana Jezusa Chrystusa. Miał swój własny pomysł. Tak? Chce być ochrzczony, ale nie chce być związany z jakimkolwiek kościołem, bo dzisiaj chcę pójść do tego kościoła, jutro chcę pójść do innego kościoła, więc chcę tutaj mieć wolność.
W ogóle nie potrzebuję kościoła, tak? Więc Kazik no, postanowił, że tak będzie funkcjonował, więc poszedł porozmawiać z pastorem na temat chrztu i pastor powiedział, no jak nie chcesz związać się z jakimkolwiek zborem, to sorry, ale chrztu nie dostaniesz. Kazik się obraził i zniknął z kościoła. Minęło kilka miesięcy, Kazik dzwoni do pastora i mówi, pastorze, przepraszam, przepraszam, bo poszedłem swoją drogą, miałem swoje pomysły, tak mnie dogięło życie, że natychmiast zacząłem szukać jakiegoś normalnego zboru. Zacząłem chodzić po jakichś grupach, tak, jakichś takich nieformalnych, ale dostałem takiego kopa, że natychmiast zacząłem szukać normalnego zboru. Także przepraszam za swoje <laughs> zachowanie. Tak? I znalazł zbór, tak, i stał się częścią tego zboru. <clears throat> Więc on doświadczył tego na własnej skórze i takich ludzi jest mnóstwo. Tak? Myślą, że są mocni, że są niezniszczalni, ale kiedy przychodzi co do czego, to są sami w tej walce i dostają baty. Więc uczmy się właśnie na cudzych błędach, nie na swoich. I to nas też uczy bardzo ważnej lekcji, można powiedzieć fundamentalnej lekcji dotyczącej duchowej walki z grzechem. W walce z grzechem sami nie wygramy. Tak? Grzech jest zbyt potężnym wrogiem, żebyśmy sami o własnych siłach i własnych zasobach dali mu radę. Nasz Pan doskonale to rozumie. Tak? W walce z grzechem potrzebujemy przywódcy, który nas poprowadzi do zwycięstwa. I tym przywódcą jest Pan Jezus Chrystus. Ale w tej walce z grzechem potrzebujemy też być częścią Bożego ludu, częścią zboru, ponieważ ta walka, ta duchowa walka nie dotyczy jedynie nas, to jest walka całego Bożego ludu. Jest to walka, która wymaga odpowiedniego zorganizowania i przygotowania całego ciała Pana Jezusa Chrystusa, całego Bożego ludu, całego zboru i tylko razem prowadzeni przez Chrystusa w mocy Ducha Świętego jesteśmy w stanie pokonać grzech w naszych sercach. Jesteśmy w stanie uśmiercać grzech w naszych sercach. Oczywiście całkowicie grzechu nie uśmiercimy, dopóki żyjemy w tym ciele. Nie jesteśmy w stanie osiągnąć doskonałości, takiej bezgrzeszności. Nie, grzech jest obecny w naszych ciałach. Niemniej jednak mamy pewien teren jak to do zajęcia, do podbicia. Musimy, czy też mamy funkcjonować w uświęceniu.
I żeby ten cel został zrealizowany w naszym życiu, to potrzebujemy Chrystusa jako przywódcy. Potrzebujemy zboru, którego będziemy częścią, i potrzebujemy braci, sióstr, którzy też mają różne zasoby i którzy nam pomagają w tym zmaganiu się, ponieważ to jest zmaganie nie jednej osoby, ale całego Bożego ludu. Więc jak prowadzisz duchową walkę, jeżeli prowadzisz? Jak walczysz z grzechem w swoim życiu? To jest bardzo ważne pytanie. Chrystus uczy nas, że jest tylko jeden dobry sposób tej walki. Jest to poddanie się pod Jego przywództwo, które prowadzi do stania się częścią Bożego ludu, częścią ciała Pana Jezusa Chrystusa, czyli członkiem zboru, i która prowadzi do tego, że ta walka z grzechem jest toczona w ramach jednego ciała Pana Jezusa Chrystusa, gdzie każdy z członków tego ciała ma swoją rolę do odegrania. To jest sposób, który Pan Jezus uczy nas, jak prowadzić walkę duchową. Sami z grzechem nie wygramy. Potrzebujemy braci, sióstr, potrzebujemy ich zasobów, ich darów, ich talentów, potrzebujemy przede wszystkim Chrystusa jako przywódcy, potrzebujemy też tych przełożonych, pewnej struktury, organizacji, żeby to wszystko mogło funkcjonować. Więc jak prowadzisz duchową walkę? Jak walczysz z grzechem w swoim życiu? Amen. Pomódlmy się.